Wami Maciej Zony Zoniuk! Ja tylko pozwolę sobie powiedzieć i będę o tym przypominał, że trzecia część jest sponsorowana przez Keydrop. Nic dziwnego, no bo widzimy tutaj e, dwóch, myślę, z bardziej znanych, bardziej popularnych streamerów, więc doskonale wiecie, czym jest Keydrop, dlaczego warto korzystać. Keydrop sponsorem trzeciej części konferencji. A jego przeciwnikiem będzie Norbert Dis Gierczak! Naprawdę chyba niewiele osób wierzyło, że tych dwóch dżentelmenów siądzie przy, no, może nie jednym stole, ale na jednej scenie. To bardzo ciekawe. Jeszcze mam na ten temat pytania, więc myślę, że wrócimy do tematu. A tymczasem Dis. Witamy cię serdecznie.
Dzień dobry. Cześć Darku i witam was wszystkich.
Twoje wejście do klatki podczas pierwszej gali High League zaszokowało polski internet. Wszyscy zastanawiali się, kto będzie twoim przeciwnikiem. Teraz już wiemy, Zony. Jesteś zadowolony z takiego obrotu spraw? Czy jest ktoś, z kim chciałbyś się zmierzyć bardziej?
Hmm. Zadałeś mi najtrudniejsze pytanie na samym starcie. Ja ogólnie...
A później są tylko gorsze.
Kurde, no to jest przesrane. Yy, ogólnie chciałem zacząć od tego, że chciałem podziękować publice, która była wtedy na miejscu, bo spodziewałem się, że przyjmą mnie o wiele gorzej i byłem mega zestresowany i jakby byłem gotowy mentalnie na to, że przyjmą mnie źle. Wszedłem i ludzie przywitali mnie bardzo entuzjastycznie i totalnie ścięło mnie z nóg. Nie wiem, jak ktoś widział ten fragment, to widział, jaki wtedy byłem, no, no kolokwialnie mówiąc, zesrany, strasznie. I, ale chciałem podziękować, bo jak sobie o tym myślę, tak wiesz, każdego wieczora, jak to wyglądało to ogłoszenie, to jest mi bardzo miło i dziękuję. I dziękuję wam również dzisiaj za fajne powitanie. Yy, może nie najgłośniejsze, ale na pewno nie w żaden sposób chamskie, co już dla mnie jest ogromnym sukcesem. Yy, dzięki. Yy, czy jestem zadowolony z takiego przeciwnika? Jestem przede wszystkim zadowolony, że mam przeciwnika, bo przeciwnika trudno było znaleźć, także dzięki Zony, fajnie, że zmierzymy się razem w oktagonie yy, i mam nadzieję, że stanie się to, co obiecałem, kiedy wchodziłem, niezależnie od wyniku, że damy performance, który wypierdoli ludzi z butów.
To na pewno.
To na pewno. Mówiłem też wielokrotnie, kiedy pytano mnie o potencjalnych przeciwników, że no wolałbym się nie bić z kimś słabszym, że źle bym się ze sobą czuł, gdybym bił się z kimś mniejszym i że byłaby to dla mnie marna satysfakcja, nawet gdybym wygrał. Więc cieszę się, że mogę się bić z gościem, który jest duży, który jest silny i który ma sportową przeszłość, której nie należy lekceważyć, bo o ile dobrze wiem, ty Zony pływałeś trzynaście lat, tak?
Yy, tak, zgadza się.
No to ja stary tyle grałem kurwa w Ligę Legend. Zły wybór, złe wybory zostały podjęte w pewnym momencie.
Ja mam właściwie takie pytanie, które chyba od dłuższego czasu mnie strasznie nurtuje.
E,
W zasadzie ja pod swoimi klipami i to pod wieloma zawsze to słynne czy niesłynne J D. I w zasadzie po jakimś czasie skumałem, o co chodzi już, ale pytanie jakby moje właściwie, skąd taki jakby taka ilość tych komentarzy, które są skierowane.
Mhm.
Ja osobiście ciebie wcześniej nie znałem i, i, i jakby początkowo myślałem, że jest to jakaś fala internetu, w sensie wiesz, że coś to znaczy i taki stary boomer jak ja po prostu tego nie rozumiem, ale fakt faktem jesteś tutaj teraz w tej chwili, zapoznałem się z sytuacją i pytanie jakby o co chodzi z tym w zasadzie, stary? Skąd to się wzięło, dlaczego, jaka jest geneza tego?
Uu, wiesz co, no kurczę, opowiadałem o tym dużo razy, ale faktycznie możesz tego nie wiedzieć i duża część publiki, która nas ogląda dzisiaj, też może tego nie wiedzieć. Kiedyś streamowałem Lola, Ligę Legend, no i trochę się spinałem, trochę się wkurwiałem na gierkę, wszedłem w jakiś tam mini konflikt z publiką, potraktowałem niektóre żarty zbyt poważnie.
Bierzesz narkotyki?
Słucham?
Narkotyki bierzesz?
Czy co biorę?
Narkotyki.
Nie, dlaczego?
Malik ma jedną listę pytań, nie?
A ty?
Ja nie.
Ja też nie. Yy, no, bo zapytałeś, skąd się wzięło J D, tak?
Jak ten słynny żart. Za...
No więc kiedyś mocno się spinałem grając w gry, publika to źle przyjęła, mówię ci bardzo na skróty, nie? Bo to jest historia na przestrzeni lat. Zrobił się z tego mem, mem, który ja próbowałem ubić i moją, moim błędem było to, że próbowałem. Bo im bardziej próbujesz ubić jakiś mem, tym bardziej ludzi bawi memienie tego.
A to wiesz co, jakby na chwilę obecną to też może być no, częściowo może o współpracę z pewną sieciówką ubrań powinieneś, bo jest podobna nazwa.
A jest takie, no, ten, ten, oni sponsorują nawet jakieś sporty walki chyba, tylko za granicą gdzieś.
Powinieneś spróbować. Nie, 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 to, to jakby odzieżowa marka jest, ale myślę, że powinieneś spróbować.
Tak, tak mówię.
Może coś tego?
Kurde, wiesz, jakby przyszli z fajnym hajsem, czemu nie?
Taka marka, nie? No, to zawsze jakiś, zawsze jakiś pomysł. No, y, tych pytań do was, chłopaki, jak się domyślacie, no internet, sam internet dostarczył mi tych pytań bardzo dużo i były pytania, y, czy będziesz miał wsparcie od ekipy z Grecji. Y,
Tak, ekipa z Grecji jest cały czas ze mną.
o.
Zawsze mówiłem, że kochać Grecję.
No i to jest na przykład bardzo cenna informacja. Ale Zony, przejdźmy do ciebie. Y, nie pytam o taktykę, bo wiadomo, kolanami na ryj i po swoje.
Właśnie, co z tymi kolanami, mordo? Jak ty kobiecinę mogłeś tak uderzyć, wariacie? Jak to się stało?
A, to już przeszłość i no nie wiem, co mam powiedzieć. No viral, który się za mną ciągnie, mnie już w ogóle nie śmieszy, ale cieszę się, że ludziom dostarczał tyle humoru i może nadal dostarcza jeszcze.
Nie, może jakieś ochraniacze na kolana powinieneś zacząć robić.
Tak, ale doskonale,
Yy... Nie, niekoniecznie.
ale doskonale wiemy, ale doskonale wiemy, że Zony, że już jakby zostawiłeś to za sobą, że wyrosłeś z tego i teraz tworzysz e, fajny content na streamach.
Lepiej z gołego dostać.
Zapytam cię, kiedy podjąłeś decyzję, że wejdziesz do klatki? E, czy kiedy prowadziłeś program Rundki Ekstra, już się szykowałeś, czy dowiedziałeś się stosunkowo niedawno?
Znaczy w głowie miałem coś takiego, że na pewno kiedyś chcę zawalczyć, bo tam jak oglądałem jako małolat jakieś gale albo jakiś Power Rangersów, to gdzieś tam pajacowałem w domu, że chciałbym też powalczyć. I no teraz stała się taka możliwość, więc podjąłem rękawice, no i trenuję już od jakichś czterech miesięcy.
Okej. Big Jack, pytanie do ciebie. Twoja walka z Carlito odbiła się bardzo... W takim razie pytanie do mm, Disa, bo ostatnie miesiące to dla ciebie czas bardzo dużych przemian, nie tylko fizycznych. E, ile kilogramów poszło w dół na tę chwilę?
Tak, to pytanie padało wielokrotnie w trakcie mojego okresu przygotowawczego, ogólnie w trakcie procesu, kiedy sobie gdzieś tam chudłem. I obiecałem, że odpowiem na to pytanie na konferencji. Więc moja największa waga w życiu, złote czasy, Ligi Legend, toporów, smoków i innych mistycznych rzeczy, to było sto czternaście kilogramów. Przed świętami, w momencie, kiedy dopinaliśmy walkę z Zonym, ważyłem siedemdziesiąt siedem przecinek dwa kilograma i to była moja najniższa waga, bo miałem docelowo walczyć w siedem siedem, przynajmniej takie miałem założenie, więc no, nie chce mi się robić matematyki na szybko, bo pewnie się walnę, ale jest to bardzo dużo kilogramów. W tym cyklu, w którym chudnę teraz, zaczynałem bodaj od dziewięćdziesięciu czterech, więc już nie od stu czternastu, bo gdzieś tam już byłem troszeczkę, że tak powiem, odchudzony, wciąż nie byłem w dobrej formie. No i w ciągu tam ponad roku, półtora, głównie na keto, udało mi się zrzucić bardzo dużo kilogramów. Zresztą no myślę, że nie chcę też zabierać dużo czasu na konferencji, opowiadając o samym diecie, o samej metodyce, o samym nastawieniu do, do tego, jak to u mnie wyglądało. Może jeżeli pojawi się taki odzew ze strony ludzi, to nagram po prostu tym film. Powiem tylko tyle. Nie ma łatwych dróg, nie ma dróg na skróty. Jeżeli ktoś wam obiecuje złoty sposób na schudnięcie, pięć prostych metod, pij, pij pół litra wody, litra wody dziennie więcej, idź spać pół godziny wcześniej, to pierdoli kocopoły, wyłączcie to od razu. Yy, powiem wam, że zawsze proces przemiany jest okupiony ciężką pracą, ale tą ciężką pracę da się sobie uprzyjemnić, co regularnie robiłem, więc mogę gdzieś tam o tym opowiedzieć w osobnym materiale, jeżeli publika, jeżeli znajdzie się po prostu grono odbiorców, które będzie takiego materiału chciało i przede wszystkim potrzebowało, bo myślę, że to mogłoby pomóc.
Czy kolejne walki w takim wypadku y, interesują cię w podobnej kategorii wagowej? Czy myślisz, że chcesz zejść jeszcze niżej albo wygodniej ci, bardziej komfortowo w wadze wyższej?
Wiesz co, ja się bardzo dobrze czułem na wadze siedemdziesiąt siedem dwa. Teraz też czuję się dobrze, ale wydaje mi się, że siedem siedem to raczej będzie moja kategoria. Teraz nie wiem, czy ogłaszaliście, jaką mamy kategorię. Może to, to chyba twoja brocha, więc nie będę ci odbierał tego chleba. Teraz mamy troszeczkę więcej. No i z racji tego, że było ciężko nam znaleźć przeciwnika, to powiedziałem, okej, dobra, zróbmy to w większej wadze. Ja tej wagi prawdopodobnie nie dobiję, będę trochę lżejszy, bo nie chcę się ulewać w ciągu miesiąca, nie da się zrobić paru kilo. Ale docelowo odpowiadając na pytanie, wolałbym się bić w siedem siedem.
Okej, Zony, w takim razie pytanie do ciebie. Jaki jest twój osobisty stosunek do Disa? Szanujesz jego twórczość i jego jako człowieka?
Yy, No nie znam go prywatnie, a co do twórczości, to przyznam, że kiedyś oglądałem te lifehacki. Do dzisiaj używam y, takiego z wlewaniem mleka y, z kartonu drugą stroną, żeby nie pryskało.
Dziękuję bardzo.
Ale denerwuje mnie trochę w tych filmach y, taki sztucznie wymuszany śmiech w pewnych momentach i twierdzę, że on też do końca nie jest sobą, taki nie jest autentyczny i no od dłuższego czasu nie oglądam.
To znaczy, ja uważam, że w innym środowisku zawsze zachowujesz się trochę inaczej. Stworzyłem sobie pewne uniwersum i uważam, że to uniwersum jest okej. I dla młodszego, i dla starszego odbiorcy. Od początku wychodziłem z założenia, że zrobię sobie jakiś tam family friendly content. I rozumiem twoje podejście. Masz prawo tak to odbierać. Jest część osób, które mnie gdzieś tam pamięta z Twitcha, jak tego, jako tego gościa, który se grał w ligę, który dużo kurwił, który wyzywał sojuszników, jak chcieli piknąć Teemo na topa. Yy, I tu się tworzy pewien dysonans poznawczy, nie? Że nagle se typ nagrywa lifehaczki, śmieje się do kamery, jest hi, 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 ha, ha, ha. Yy, Wiadomo, że zawsze ten śmiech no, jest z jakiegoś powodu, czasami może faktycznie trochę na wyrost, ale na koniec dnia celem jest dostarczenie rozrywki odbiorcy i robię to też dla swojej publiki i wydaje mi się, że dla nich to jest okej.
Okej.
<laughs> Okej, w porządku. Um, Big Jack, pytanie, czy na tym etapie jesteś w stanie sobie radzić z tą presją, z tym hejtem jako osoba publiczna, czy nadal w jakiś sposób cię to rusza?
To znaczy, gdybym nie był sobie w stanie radzić, to prawdopodobnie nie byłoby mnie tutaj i to jest jedna część prawdy, a druga część prawdy jest taka, że każdy, kto mówi, że nie rusza go hejt, prawdopodobnie kłamie albo próbuje przekonać sam siebie, że tak jest, bo uważam, że hejt zawsze jakoś tam rusza. O tyle, o ile w internecie mamy prawo go ignorować, mamy prawo go nie widzieć, czy nawet gdzieś tam sobie ukryć, zbanować jakiś komentarz, o tyle w realu niektóre sytuacje nie są przyjemne.
Zdarzają się takie realne sytuacje?
Wiesz co, tutaj to jest rzecz skali. W tym momencie ma około miliona subskrypcji na YouTubie, więc awareness zapewne, awareness, czyli rozpoznawalność, sorki za makaronizm, zapewne na dużo większym poziomie. Zbijesz tysiąc piątek, znajdzie się jedna osoba, która cię nie lubi. Zbijesz kolejne tysiąc, znajdzie się kolejna i tak dalej, i tak dalej. No i w końcu trafisz na jakiegoś idiotę, który będzie próbował popisać się przed znajomymi albo będzie pijany. Miałem taką sytuację. No i trzeba będzie to w jakiś sposób konfrontować. I to nigdy nie jest przyjemne. Uważam, że jest to mega zbędne. No i chyba tyle.
Zony, pytanie do ciebie. Masa osób prosiła, to był jeden z takich bardzo popularnych komentarzy, masa osób prosiła o to, byś na konferencji wyrecytował wiersz o puszku. Tego o to prosił cię nie będę, uważam, że jesteśmy ponad to, ale zapytam, czy podtrzymujesz puentę zawartą w tych dwóch słowach, w tych dwóch literach.
<laughs> No nie wiem, no co mam powiedzieć. Dla mnie to już jest po prostu przesyt, jak się siedzi na tym Twitchu i cały czas się to widzi, to ja nawet mam zablokowane J D na czacie, bo po prostu mi to psuje streamy, jeśli mam być szczery, ale no co mam powiedzieć, no pod, no podtrzymuję, no podtrzymuję.
Odpowiedzieć szczerze, czy, czy, czy szczerze?
A czemu?
I nie pod walkę, tylko tak szczerze, szczerze.
No,
A czemu? Za tego Timo jesteś zły?
żeby mieć agresję do walki.
Za tego Timo jesteś zły.
<laughs> Tak, tak, jestem zły za Timo.
Nie, nie, serio pytam.
Kie- nie no,
Nie, no to jest bardzo ciekawe pytanie.
Nie, jakby pytam tak całkiem poważnie, czy masz względem mnie jakąkolwiek złą krew, złe emocje, no bo jakby od tego też jest konfa, żeby to wyjaśnić.
po prostu nie, nie, po prostu dla mnie, dla mnie J D to jest jak mówienie po prostu komuś cześć.
Czy to... A.
No to jest na takiej samej zasadzie i tu chyba każdy z tych, co tutaj siedzą albo oglądają, no nieraz użył tego skrótu, także nawet nie mając nic do disa, to po prostu to mówią.
Okej.
Czyli, że często jest to po prostu taki instynkt stadny, a nawet niekoniecznie coś w tym jest, tak?
Jasne.
Po prostu to jest impuls, tak? Czy
No tak, niektórzy to nawet piszą, a pewnie nie wiedzą, co to znaczy. Jak tam widzę jakieś premiery filmów na YouTubie yy, czy coś, to zawsze na czacie leci J D. To jest już chyba nieuniknione do końca naszych dni.
Okej, a nie uważasz, że to jest trochę takie bezrefleksyjne ze strony streamerów, nie? Że za tym memem gdzieś tam stoi sobie druga osoba i no chuj, na sto dni jest z tym git, ale tam sto pierwszego może się z tym chujowo poczuć?
że jak komuś dowalić, to disowi, bo wszyscy mu dowalają.
No, że to jest takie trochę, no wiesz.
Ale też częściowo uważam, że przez ten w zasadzie mem no, nastąpiła pewnego rodzaju polaryzacja twojej osoby, która w end efekcie, no, tak jak widać, no, korzystne też rzeczy przynosi. Czyni też ciebie jako twórcę internetowego, tak?
Wręcz przeciwnie, z mojej perspektywy wygląda to tak, że jestem tytanem pracy, umiem robić dużo fajnych rzeczy i bez tego mema byłoby mi dużo łatwiej przejść pewne rzeczy, których w tym momencie nie mogę przejść.
Na przykład?
Ot na przykład wizerunek, który jest ważny we współpracach z różnego rodzaju firmami. Ot na przykład to, że jeżeli jakiś mój widz przyjdzie gdzieś tam, no nie wiem, w klasie i obejrzy sobie mój filmik, to ktoś w klasie może mnie nie lubić i mojemu widzowi może być przykro, przez co nie mogę rozbudować szerzej popularności, bo oglądanie mnie dla jakichś środowisk może być passé.
Nie zgadzam się z tym w zupełności, bo widzisz, jakby odczuwam i teraz reasumując twoją pierwszą wypowiedź, w której w tak precyzyjny sposób udało ci się na temat swojej własnej osoby wypowiedzieć, co mnie trochę zdziwiło, a właściwie to, że Odnoszę wrażenie, że każdy ruch jest bardzo mocno kalkulowany. Czaisz, o co chodzi? Że jakby nie do końca w tym jest spontaniczność i rzeczywiście ta prawdziwa odsłona tego, co może i widzowie w części odczuwają. Jakby teraz jedynie to, co oceniam, to jest ta wypowiedź pierwsza w twojej. Chciałem się wcześniej wtrącić, ale zrobiłem to dopiero teraz, bo żeś w dosyć precyzyjny sposób właśnie opisał dokładnie to, do jakiego targetu chcesz dotrzeć, to w jaki sposób to robisz, to jak chcesz unikać i tak dalej. Czyli oznacza to, że te ruchy no, w dużej mierze są kalkulowanymi ruchami. I teraz pytanie brzmi w zasadzie tak, czy ten mem, o którym wspominaliśmy, to J D, no nie jest koniecznie czymś negatywnym, w moim odczuciu przynajmniej.
Czy ty uważasz, że...
W sensie ja najprawdopodobniej, gdyby nie ten mem J D, no on się pojawiał pod moimi klipami, mordo, przez średnio trzy lata. W sensie czasami do dzisiaj się zdarzy. W zasadzie i, i to jest też generacja pewnego sukcesu.
I to jest miara prawdziwego sukcesu.
No, kiedy pojawiasz się ty jako twórca internetowy e, pod kawałkami raperów, czy rockmenów, czy innych artystów z różnych e, muzyk, no to nie do końca widzę w tym, że to jest aż tak negatywne i czy ludzie rzeczywiście, twoi fani, e, odbierają to jako krytykę ciebie, czy po prostu jako taki żart, który się już do ciebie mm, przykleić to może za bardzo dosadnie, ale taki, który po prostu obok ciebie stoi.
No, różnica, różnica zasadnicza jest taka, że, że żart może jakby, żart może bawić wszystkich, ale jeżeli nie bawi osoby, o której jest żart, no to wtedy to jest śmianie się z tej osoby, a nie z tą osobą.
Wiesz, jakby ja zawsze tłumaczyłem to na
Trochę tak.
Znaczy inaczej, bo tu, tu...
przykładzie... Przer- Mogę ci przerwać jeszcze sekundę?
Przepraszam.
E, w zasadzie to tłumaczyłem na przykładzie e, filmu Ósma Mila. Nie wiem, czy wiele osób oglądało, ale no, to był przykład, w którym w zasadzie w ostatecznej bitwie osoba zdawała sobie sprawę z tego, jakich podpunktów jego przeciwnik może użyć i z tych podpunktów zrobiła swój atrybut. Mordo, do mnie w Polsce przez trzy czwarte życia mówili brudasie ciapaty. A teraz sprawiłem, że wszyscy ciapaci i brudasi są w Polsce dumni z tego, że są tacy, jacy są.
No i zajebista robota. Yy, wiesz co? Nie wiem, może to jest troszeczkę pryzmat mojego ego i może gdzieś tam, wiesz, ale tak jak mówiłem, przed chwilą właśnie użyłem takiego sformułowania, że na sto dni mnie to nie rusza, ale jak mam gdzieś tam jakiś słabszy dzień, no to czasami sobie myślę, że no chujowo, fajnie by było, jakby tego nie było, nie?
To się zgodzę z tym, ale tak jak ja odczułem,
Ale nie mam na to wpływu, więc jakby żyję z tym, to jest jakieś tam ryzyko, które ponoszę jako osoba publiczna. No i tyle, nie spinam się, jak ktoś tego używa, ale jeżeli pytasz o moje odczucia, takie, wiesz, personalne, głębokie, co sobie myślę, przy jak zasypiam w łóżku, to tak jak mówię, sto dni o tym nie myślę, sto dni mam wywalone, sto dni robię swoje. Ale jest taki jeden dzień, gdzie wszystko ci się wali na głowę i myśli, czytasz jeszcze ten jeden komentarz, nie? Myślisz sobie, dobra, kurwa, ale słabo i rzucasz gdzieś tam zły telefonem, nie?
wydaje mi się, że po prostu zbytnio analizujesz kwestie, których w zasadzie nie trzeba analizować, które są po prostu takie, bo są takie i, i, i na nie nie ma odpowiedzi. Często po prostu tak się dzieją. I, i jeszcze jedna rada, przed spaniem nigdy nie myśl o pracy.
Ja chcę tylko powiedzieć, że Malik przeprowadził tutaj półprofesjonalną psychoanalizę i ja uważam, że to zasługuje na brawa, bo to jest naprawdę tęga przekmina.
Dzięki.
Brawa dla Malika. I Dis może, może to ci w jakiś sposób pomoże. Dobrze. No to w takim razie jeszcze pytanie, ostatnie pytanie przed face to face'em do Zonego. E, czy to, że będziesz miał w walce poparcie publiczności, dużo dla ciebie znaczy, czy raczej myślisz, że raczej się wyłączysz i będziesz skupiony na walce?
Nie no, na pewno tłum da mi dużo takiej, takiego zapału do tego, żeby nawet gdzieś jak tam będę miał rozwalony ryj, yy, dalej jechać. I wiem, że wsparcie publiczności naprawdę dużo pomaga, bo jak trenowałem pływanie i gdzieś startowałem tam na zawodach, to jak słychać z trybun, yy, jak tam krzyczą czy trąbią, no to naprawdę pomaga w takich najcięższych chwilach i po prostu jest też dla kogo walczyć, nie?
Ja właśnie nie zapytałem cię, bo mówiłeś o tym, że trenowałeś. Co trenowałeś?
trzynaście lat zawodowo pływałem.
O kurde, kondycja. Na pewno palisz zioło, wszyscy pływacy palą.
No ja czasem tak.
Dobra, a ty nic nie trenowałeś, tak?
Tam?
Trenowałeś też coś? Bo nie...
Na Summoner's Rifcie.
Jeszcze raz?
Na Summoner's Rifcie. W LoLa grałem, śmieję się.
A, okej.
Nie, nie, nie. Słuchaj, ze sportem nie miałem zbyt wiele wspólnego. Może tyle, że jak miałem tam trzynaście czternaście lat, to jeździłem trochę na deskorolce. Do piłki nigdy nie udało mi się przekonać, bo nie lubię piłki. Byłem tym jednym...
Ale to myślę, że też w tym przypadku motywujące może być dla ciebie, czy jeśli rzeczywiście jakby wiesz, no podjąłeś już tego wyzwania, więc w zasadzie już tą walkę stoczyłeś, no to wygrana w twoim przypadku może oznaczać nowe życie jakby, albo nowy wątek w twojej karierze.
Mhm. To znaczy dla mnie wygraną jest to, gdzie w tym momencie jestem i jak wyglądam. To i jaką drogę przeszedłem, to jaką dyscyplinę wprowadziłem do swojego życia. To, że jestem na tyle powalony na punkcie diety, że co rano siadam, otwieram sobie kolejny dzień tabelki w Excelu, gdzie rozpisuję makro tego, co będę jadł, tego, co mam w diecie, liczę sobie ilość batoników białkowych, które mogę przyjąć w zależności od natężenia treningowego i to, że jaki efekt widzę codziennie w lustrze. To jest moje zwycięstwo. Jeżeli uda mi się to przypieczętować wygraną walką, to będzie zajebista wisienka na torcie. Wiem, że mam trudnego przeciwnika, ale lubię trudnych przeciwników.
No to myślę, że czas, żeby temu trudnemu przeciwnikowi spojrzeć prosto w oczy. Zony Dis zapraszam do face to face'a. No i oczywiście was proszę o to wsparcie, bo Zony prosił o to, żeby było to wsparcie, że to im pomaga, więc wielkie brawa! Face to face! Zony Dis!
Uju, uju, uju.
Nie liczą, że coś się stanie.
Obaj panowie raczej spokojni.
Jeszcze raz?
Liczą, że coś się stanie.
Nie, no nie. Oszczędzę cię jeszcze teraz.
O, jeszcze teraz. A, to dzięki.
No jeszcze teraz tak.
Takie honorowe kamień, papier, nożyce?
Nie, nie, nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Jeden pojedynek, jeden wynik.
Tak.
I tego się trzymajmy.
Pozycja bokserska do publiczności.
No, pojedynek, na który czeka cały streamingowy świat. Dziękujemy serdecznie. Zony kontra Dis już piątego lutego. Kraków. Będzie się działo. Kupujcie pay-per-view, ogarniajcie. My oczywiście dziękujemy wam za tę część.